47. dzień już na naszym survivalu w Minecrafcie. Ostatnio zbudowaliśmy przepiękną kopalnię oraz farmę automatyczną żelaza. Automatyczną farmę żelaza, może tak bardziej byśmy mogli powiedzieć, która zapewni nam nielimitowaną ilość tego surowca. A w dzisiejszym odcinku lecimy do kopalni. Dzisiaj będziemy właśnie się zajmować bardziej tą właśnie sprawą, że będziemy w kopalni i chyba zacznijmy, bo nie mamy za bardzo dużo czasu. A po co idziemy do kopalni? Wiadomo, trzeba zdobyć diaksy. Wiadomo, też można z diaksy zdobyć ze struktur, ale struktury dopiero będą na nas czekać w następnych kolejnych odcinkach, co zachęcam was do subskrypcji kanału, bo będzie na pewno się dużo działo. Ja tak naprawdę chyba jestem gotowy, tutaj więcej nam nie trzeba. Pójdę po wodę. W międzyczasie chcę wam powiedzieć, że ja wam bardzo dziękuję za 50 subskrybentów, które zdobyliśmy na tym kanale, co widać, że interesuje was nie tylko moja seria, ale w ogóle moje odcinki, że wam się podobają, więc mam zaszczyt patrzeć na to, jak rośnie ilość subskrybentów i ilość nas na tym kanale. Czekajcie, bo na mapie chyba da się chyba ustawić waypointa czy coś. Dobra, i co? O, idealnie. Mamy doma. Tutaj będzie. Wtedy jak pójdziemy na przykład do kopalni, to się nie zgubimy w ogóle, więc to jest naprawdę bardzo dobra rzecz i będziemy widzieć to chyba cały czas. Mam nadzieję. <laughs> Najpierw pójdziemy do tej jaskini, która tam była i potem dopiero pójdziemy na kopalnię, bo zobaczymy, co tam w tej jaskini jest. No to lecimy. Let's go. O, jak widzicie, o panie. Tam się ciągnie. Lecimy na dół. Stone. O panie. Dobra. O panie. Ty. Hopie, ale to nie... A, dobra, jest. Myślałem, że nic tam tutaj nie ma. Zapewne zamienię tą kopalnię na montaż bardziej, więc no. Ty, diaksy mamy, dobra. Idealnie, elegancko. Czekaj, to nie pierwsze diaksy są? Tak, to pierwsze diaksy mamy. Dobra, elegancko. A, akurat zaczął padać deszcz, no super. I w sumie zróbmy już to, co mieliśmy zrobić, czyli stwórzmy sobie... Tak, stwórzmy sobie już to, co miałem stworzyć, czyli kilof sobie stworzymy i stworzymy sobie... Dobra, stworzymy sobie crafting. I my, państwo, stwórzmy sobie nasz pierwszy diamentowy kilof, tak? Mamy to. Idźmy sobie po obsydian w końcu, bo nam potrzebny jest.
Dobra, chyba to mamy. Więc no, idziemy stworzyć nasz enchant oraz portal z mojej dekoracji i mamy to, mile państwo, w końcu mamy enchant, ale levelu akurat nie mamy. Więc proszę bardzo. 26 level? O co chodzi? Właśnie, dlaczego 26? Okej. Dobra, teraz jest 28, czyli potrzebuję. Ajajaj. Potrzebuję chyba ile tam? Tak, dwie książki, co nie? Ajaj. Pech. Normalnie pech. Teraz muszę poszukać jakiejś krowy. Dobra, dała nam jedną, potrzebujemy jeszcze jedną na... Dobra, mamy to. Czy ja mam papier? Pewnie nie. Ty czekajcie, przecież ja tutaj mam książki. Dobra, zresztą <laughs> nieważne. Nie wiem. Dobra, dajmy tutaj. Dobra, mamy nasz 30 i mamy efficiency 4. Przynajmniej teraz powiedziałem dobrze. Tak, potrzebujemy levelu 30, a my nie zdobędziemy tak szybko. Jak wchodząc do kopalni, chyba tej, tak? Tak, dokładnie, tej. Nie wiem, czy tam nie jest spawner. O, w tamtym miejscu, co nie? Możemy pójść sprawdzić szczerze. Nie, nie korzystam z cheatów, to jest zwykła mapa. Tylko pochodnie potrzebuję. No to przeprowadzimy sobie go tutaj, ten tunel. Mam nadzieję, że to będzie spawner, bo przyda nam się bardzo. Byle jaki, wystarczy, żeby tylko nam dużo expo dawał. Będzie ze szkieletami, bo będzie fajnie. Zombiaki też są do zaakceptowania. Dobra, mamy spawner z zombiakami. Dobra, chyba tak. Dobra, mamy to. Jesteśmy w tym. Uuu, złote jabłko. Wezmę sobie Golden Gloves, Slot Hands. Okej. Okay. O, diamentowe. To sobie wezmę tym razem. Punch 1, no. A name taga też weźmiemy. Name tag też tutaj mamy. Dobra, mamy jakiś dysk. Kolejny dysk. Nie, nic więcej. Ale dobra, mamy spawner na państwo. Mamy spawner, czyli to, co chcieliśmy. Będziemy mieli dużo expo tym razem. I szczerze, nawet nie wiem, czy w tym odcinku nawet nie ogarniemy tego. Uuu, jukebox, dobra, to będziemy mieli od razu ten. Dobra, my wracamy z powrotem do bazy, tylko mam nadzieję, że tego nic tam nie porobiło nam się goblinem. Mam nadzieję, że on się ten... Dobra, on zniknął, dobra. Uff, tak właśnie myślałem, co to było, co nie? Dobra, czyli mamy załatwiony spawner. Podoba mi się to. Elegancko. To, co chciałem. Więc będziemy mieli bardzo dużo expa. No wolałbym tak naprawdę ze szkielety, no to no cóż, no. Zombiaki też są dobre. Teraz tak, slot hand. Co to nam da?
Sprawdźmy. O, nawet spoko wyglądamy. Okej, zostawimy tak, bo dodatkowa obrona to jest. Dobra, mamy enchant, więc będziemy mogli sobie stworzyć kilof. Myślę, że dzisiaj nawet spróbujemy. I szczerze, umówmy się tak. Dzisiaj stwórzmy portal i stwórzmy sobie właśnie ten spawner dla zombiaków. A w następnym odcinku, albo tam między odcinkiem, po prostu pójdę sobie tam do kopalni i sobie tam ogarnę sobie zejście dół, bo to akurat nie jest jakaś ważna rzecz. Ważniejsza rzecz oczywiście jest właśnie portal i tak dalej, więc naprawdę fajnie by było. I teraz tak, ja portal właśnie na początku tak chciałem właśnie gdzieś tutaj sobie stworzyć, tylko właśnie, że nie wiem, czy pasowałby. No, szczerze pasowałby w sumie, ale zobaczymy, zobaczymy. Albo w sumie nie, bo tam kopalnia jest, to nie. Tutaj też nie za bardzo, bo tutaj jest kopalnia. Dobra, no widzowie, ja będę chyba się zastanawiał nad tym portalem, gdzie dam i myślę, że chyba zaraz się zobaczymy. A więc tak, przespałem się, w Minecrafcie oczywiście. I tak, doszedłem do wniosku takiego, że tak naprawdę nie wiem, gdzie dać ten portal. Nie mam pojęcia, bladego pojęcia, gdzie chcę stawić ten portal. No bo <laughs> no, nie wiem po prostu. Więc będę musiał szybko się teraz zastanowić z wami. Może przez ten czas, wiem, może przez ten czas jak będziemy, ja będę sobie ogarniał te wszystkie rzeczy, czyli będę musiał sobie wszystko opróżnić, to może wtedy coś wejdzie mi do głowy. Cały czas się zastanawiam nad tamtym miejscem, bo tam jest dosyć spoko górka, ale będzie za daleko od bazy to jest. Ja nie chcę daleko od bazy. Też. Dobra, chyba wiem, gdzie już zbudujemy. Myślę, że chyba zbudujemy na tej górce, o tutaj, wiem, dosłownie obok kopalni. Ale w sumie zróbmy wszystko tak w jednym miejscu, żeby było to fajnie potem, żeby było, no może potem miasteczko sobie się uda <laughs> zrobić. Tylko tak. To muszę jakoś ten teren fajnie cały sobie skosić, żeby po prostu było ładnie potem wyglądało. I zrobimy to sobie w takim samym stylu co kopalnia. Dobra, ja to szybko skopię i zaraz się zobaczymy.
2 hours later.
Tak więc, mylę Państwo, po dosłownie jakimś krótkim czasie, upłynęło, nie wiem, niecałe 20 minut, zbudowałem portal. W końcu portal jest skończony. Tutaj jak widzicie już wchodzę tą ścieżką, którą już zrobiłem do tego portalu. No i tak wygląda wejście do portalu. No nie powiedzcie mi, że to wygląda też cudnie, tak ładnie jak przy wejściu do kopalni. Tak samo ładnie zrobiłem też i tutaj, bo mi się naprawdę podobało to. A to wejście samo do tej góry też wygląda mega ładnie. Tak więc wydaje mi się, bo my mamy żelazo przy sobie, ale my potrzebujemy jeszcze tego. Jak to się mówiło? No ze żwiru ten co nie? Krzemień, o. No, potrzebujemy krzemień, to odpalimy portal i może tam wyjdziemy, zobaczymy, co tam będzie. Jest, dobra, mamy. Dobra, i może jak wyleci ten, Zrobimy coś takiego, będziemy kopać aż dopóki... Jest, dobra, mamy. Elegancko. I teraz to robiło chyba się tak i tak, tak. Mamy to. Dobra, idziemy odpalić nasz portal. Uff, i żeby to było dobre miejsce. Nie musi być aż tak dobre, <laughs> jak było na 100 dni przy wyspie. Szkoda, że wtedy nie wykorzystaliśmy tego, bo nam się zakończyła seria właśnie z powodu, nie z powodu, nie z mojego własnej woli, tylko z powodu innych. Dobra, wejdźmy, zobaczymy, co tam jest. O. Uuu, jaki ładny ten, przejście. Dobra, tam mamy gasta, tam już widzę jakieś... Dobra, ale patrzcie, jak ten nether ładnie wygląda. Jak tutaj co wygląda, wow. Okej, dobra. Zrespiliśmy się w miejscu, w którym nie powinniśmy za bardzo. <laughs> Jakieś lagi. No, przy netherze akurat można się spodziewać tych lagów dużo, bo no to nether, a nether podobno ma bardzo dużo struktur różnych, więc tego można było się spodziewać po lagach. Ej, ale powiem szczerze, że jestem nawet dosyć zadowolony, jeżeli chodzi o względem tego. Dobra, to wyrzućmy. Tam widzę jakiś biom inny. Uuu, nie wiem, dlaczego ja się stresuję, nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, bladego pojęcia. Tak, nasze zejście dół nie wiem, gdzie będzie. Dobra, ja powracam do tego, zobaczyć. Lagi jak nie wiem, a... No, trzeba wrócić też. Dobra, ładuje się teren. Mam nadzieję, że nie polecimy nigdzie indziej. Dobra, nie polecieliśmy. Czyli wracamy w to samo miejsce. Elegancko, dobra. Dobra, ja idę się przespać i myślę, że kolejną rzeczą, którą zrobimy, to będzie ten spawner, który znaleźliśmy niedawno, co? Więc trzeba się przespać. A nie, szczerze powiem wam tak. Ten portal może z daleka nie wygląda ładnie, ale jak się podejdzie do niego, będzie ładny, naprawdę piękny. Netherem może być taki problem, bo tutaj chodzi o to, że forteca będzie nam troszeczkę też potrzebna do tego, żeby blaze rody stworzyć na potki i nie tylko do tego, do endu. Zobaczymy też, jak end wygląda, bo end na pewno też będzie spoko wyglądał. A więc tak, następną rzeczą to sobie zrobimy właśnie ten spawner.
Ja sprawdzę, jak tutaj ten, no jak widzicie, ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, prawie 6 staków tego. Ja nie mogę, jak dobrze. Ja pójdę na razie poza nagrywaniem i dopiero się zobaczymy, bo muszę sprawdzić, czy na YouTubie jest też jakieś tutoriale pod właśnie Better Minecraft z farmą zombiaków, czy są w ogóle, czy trzeba jakieś też. I zaraz powrócimy. Dobra, mamy to wszystko, więc teraz będzie trzeba ogarnąć wszystkie rzeczy. Potrzebujemy jeden kelp, czyli wodorost. Bladego pojęcia nie wiem, czy mamy. Nie. Tu może być problem. Może być akurat duży problem. Bo tak, do farmy potrzeba jeden kelp. A ja akurat go nie mam. Czy jest w ogóle tutaj jakieś morze? No jest, ale to dopiero aż przy spawnie jest taki. Ja aż tam nie będę leciał. Właśnie. Czekajcie, ja muszę sprawdzić mapę. Ja muszę sprawdzić dobrze mapę. Tylko że ja muszę wyjść. Najbliższy jest tutaj, ale czy nasza rzeka będzie prowadzić do... Coś do tego prowadzi. Więc chyba się tam właśnie przejdziemy. Więc po jednego kelpa, żeby pójść, to naprawdę jest masakra. Więc chyba czas na przygodę po jakiegoś durnego kelpa. Cóż no, tak jest no. <laughs> Z czym mam poradzić? Dobra, łódka. Mamy tutaj rzekę bezpośrednią. Właśnie zapomniałem o łóżku. Mam nadzieję, że tutaj przynajmniej będą gdzieś wodorosty. I wydaje mi się, że raczej tak, mamy tutaj. Dobra. Chodzimy obok farmy żelaza. No nic no, elegancko. Dobra, więc tak. Przygotuję wszystkie materiały do tego farmy spawnera, czy tam jakoś tak, jak to można nazwać. I zobaczymy się lada moment. Dobrze, drodzy widzowie, i mam pomysł taki, nawet hoppera sobie nie stworzyłem, <laughs> super. Stworzę sobie tylko hoppera, bo ja mam pomysł inny. No beznadziejnie poszliśmy po tego kelpa. Idzie na to, ale mi to nie obchodzi. Mamy nowy sezon? 100% mamy nowy sezon. To jest 100% nowy sezon. Tak, mamy teraz jesień, więc oj, oj, oj. Może być trochę problem, bo jak nadejdzie potem zima, to będzie śnieg sypać jak nie wiem. Ja nie wiem, czy przypadkiem nie będzie tak, że trzeba się jakoś uchronić przed tą zimą i że mam nadzieję, że też nie będzie tak, że zamarzniemy w jakikolwiek sposób. Więc no, życzcie powodzenia. A my tak. Nie wiem, tam jakiś inny mob tam jest. Nie chcę, żeby on tam jakoś mi normalnie przeszkadzał, dosłownie jakiś inny mob. No i tak, tu mamy spawner. Ja będę musiał ten wszystkie skrzynki opróżnić. To już ma 4 bloki odstępu. Jak dobrze. Elegancko.
Więc no, mam inne postanowienia, jeżeli chodzi o farmę. Więc nie zrobimy go z windą, chociażby wiem, z windą, tak jak robią górę, to jest bardziej opłacalniejsze, ale nie, w tym świecie jest mega ciężko zdobyć to, co chcemy, <laughs> czyli inaczej no tego. Więc tak, ja muszę sobie sprawdzić, jak to się robiło. Dobra, i 3 na dół. Dobra, mamy zbudowane to, co mamy. Dobra. Dobra, teraz będziemy musieli nieskończone źródełko wody zrobić. Z taką raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Dobra, i tutaj będzie nasz spawner zrobiony. Zrobimy sobie ten jeden blok jeszcze w dół. Czy mamy dużo skrzyni? Nie, zrobimy sobie jeden blok tak. Później może między odcinkami sobie to udekoruję. Teraz tak, ja muszę sobie jeden blok jeszcze skopać. Zrobimy sobie tutaj takie drabinki. Drabinek akurat przy sobie nie mam, więc taki troszeczkę pech wyszedł nam. Będziemy musieli się wkopać w górę, sprawdzić, gdzie my dokładnie wylądujemy. O, idealnie. Tutaj wejdziemy, dobra. Dobra, ja zbuduję to wszystko, ogarnę to wszystko i zobaczymy się lada moment, jak wszystko będzie fajnie gotowe. Dobra, oby to działało dobrze. O matko. Się wystraszyłem aż. Dobra, jest jeden zombiak. Marchewkę dostałem, dobra. Marchewka akurat może by się nam przydała. Jedną rzeczą jest taka, że musimy pójść sobie zrobić jedną dobrą rzecz, bo dopiero skończymy ten odcinek. O, mamy zombiak się zarespił, dobrze, pomyślałem przynajmniej o tym, żeby jakoś to fajnie ten. Pójdziemy sobie jedną rzecz zrobić. O, właśnie, zapomniałem w ogóle o tym, że istnieje. Zaraz po to przyjdę. To zrobię ten zaraz. A ty skąd żeś się zrespił? Skąd on się zrespił? Myślę, że chyba trzeba to rozświetlić to jakoś lepiej. Albo może tutaj się na górze pojawił.
Albo mógł tutaj wejść stąd. Dobra. No to trzeba tą jaskinię całą ten, no, bo widać, że tutaj będzie problem trochę. Albo będę musiał poza odcinkami ogarnąć sobie to, żeby było lepsze wejście jakby do, wiadomo, do tego, bo jest tragiczne wejście do jakby do tego spawnera, jeżeli chodzi o ogarnięcie tego. Dobra, ja pójdę sobie teraz po wełnę, bo wełna nam będzie potrzebna do tego, żebyśmy stworzyli sobie na tym hopperze, stworzyć sobie jedną rzecz, czyli tak, żeby potem to XP się tam nie bugowało i nie zostawało tam i żeby mi nie skraszowało gry. <laughs> To podziękujemy sobie bardzo. Więc potrzebujemy wełny. Wełny akurat mam dużo. Tylko gdzie ja mam tą wełnę? Tutaj mam wełnę. O, elegancko. Więc tu sobie damy. Mamy to, proszę bardzo. O. Akurat mi się respią, kiedy przyszedłem. Problem będzie z tym, że po prostu będę musiał ich chwilę tłuc, żeby ten ogarnąć. Szczerze, jesteśmy gdzieś tutaj. Zobaczymy, gdzie się wykopiemy, dobra? Tak, idźmy na samą górę. Zobaczymy, gdzie nas... Gdzie dolecimy aż? Mam drabinki. A właśnie, mam drabinki. Wydaje mi się, że wykopiemy się dosłownie obok domu albo w domu. Dobra, gdzie wychodzimy? Aha. Dobra, myślę, że już pod koniec odcinka, zanim już skończymy ten odcinek, bo w ogóle tutaj mamy wejście, co akurat niedobrze nam sprzyja, bo tak, mamy dosłownie obok domu, więc będzie tak, zrobimy sobie, nie wiem, taką chatkę zrobię sobie między odcinkami, jak tylko zdążę, nie wiem jeszcze. Też po prostu albo przełożę sobie to na jakiś bonus, na przykład, nie wiem, kiedykolwiek to zrobię, zobaczymy. Będziecie widzieć między odcinkami, jak to będzie zbudowane, czy w ogóle będzie. Więc co, wydaje mi się, że teraz pójdziemy sobie właśnie do spawnera, ogarniemy sobie tam kilka, do 30 levela sobie się, znaczy do 30 levela dolecimy i myślę, że będzie wszystko dobrze śmigało. Mam nadzieję, że to nam da. Wolałbym akurat spawner ze szkieletami, bo szkielety dają też trochę kości, ale za też mięso zombiaka można dostać, u villagera można tradować się, więc to też może by się akurat przydało. Dobra, ja idę, nie wiem ile będę ten grindował, zobaczymy. Mam nadzieję, że niedługo. No i co? No i lecimy do spawnera.
One eternity later.
Dobra, mili państwo, prawie mamy już to, co chcemy. 29, 30 poziom. Mamy to. W końcu idziemy zenchantować naszą pierwszą rzecz, która będzie, nie wiem co. Mam nadzieję, że tylko nocy nie ma. Oczywiście, że jest. Dobra, Jest już chyba najprawdopodobniej już jest dzień, tak, już jest dzień. Wychodzimy, mamy akurat 33 level, więc jakby coś nam nie pasowało, to możemy sobie oczywiście ten XP użyć sobie na tego. Dobra, lecimy, let's go, let's go. I tak sobie chwilę zastanowienia, no to pomyślałem sobie, że stworzę sobie nowy kill-off, a że mamy 3 diaksy akurat, to sobie ogarnę nowy. Poza odcinkami albo, znaczy między odcinkami albo w odcinku pójdę do kopalni po prostu. Ogarniemy sytuację, jeżeli chodzi o tamto. Dobra, idziemy sobie zenchantować naszą pierwszą rzecz, czyli kill-off standardowo. Właśnie zapomniałem sobie lazuryt. Czy mamy tutaj jakiś? Nie, nie mamy tutaj żadnego. Dobra, to tak. I co nam da? Efficiency 4. No, powiem wam szczerze, nie jestem pewien. Dobra, 3, 2, 1. Huh. 3. No okej, Silk Touch jest okej, no. Mogę coś z tego dać, co nie? Dobra, sprawdźmy tutaj. Co? Breaking 3? Co? Dziękuję bardzo, nie, dziękuję. A tylko 5 leveli to kosztuje, to wiecie, jak dużo to trzeba zbierać ponownie? Od 25 do tego to jest dużo, wam szczerze. Czy ja chcę ryzykować? No Unbreaking 3 to nie jest... Nie, to jest dobre. <laughs> Nie jestem pewien. Szczerze moglibyśmy dwa enchantować, tylko że ona kosztuje 6 ponad. Szczerze, na razie nie. Ale powiem wam szczerze, jak na pierwszy enchant jest ok, no. Silk Touch też nam troszeczkę nam pomoże w niektórych rzeczach, na przykład w, nie wiem, w kopaniu czymś albo coś. Na przykład w końcu będziemy mogli sobie normalnie skopać na przykład kamień bez problemu, żeby nie kopać go ponownie, co akurat jest dużym plusem, jeżeli chodzi o ten kill-off, co akurat mi się bardzo podoba. Więc tak, między odcinkami ogarnę sobie tak, wejście do tego, czyli tutaj, wejście do spawnera, ogarnę sobie kopalnię, bo mam akurat kilo, więc sobie szybko skopię tam wszędzie. I co? Praktycznie chyba wszystko, jeżeli chodzi o to. Sprawdźmy, ile w ogóle mamy żelaza. Zobaczymy. 3, 2, 1 i... Ile?
Ile?
<laughs> Czekajcie, szczerze. Mamy, czy mi się wydaje, 13 staków żelaza. Ej, to jest dużo. Będziemy mogli sobie zrobić stack ten bloków tego żelaza. Więc dobra, chyba na tym będziemy kończyć odcinek. Więc na następny odcinek sobie będę ogarniał to. Tutaj, drabinki i tak dalej. Jeżeli chodzi o... W sumie drabinki, mamy mod na drabinki, że możemy szybciej wchodzić, więc nawet nie wiem, czy mi się opłaca wchodzić do netheru, żeby ogarniać tę sytuację z tym. Dobra. Dobra, ja będę kończył na tym odcinku.
Na ten odcinek kończę. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego materiału. Dziś naprawdę bardzo dobre rzeczy żeśmy porobili. Dobrze, że zdobyliśmy diaksy, więc dzięki nim mogliśmy stworzyć ten piękny diamentowy kilof enchantowany, który jest tutaj właśnie w mojej łapie. Oraz mamy też, jak widzicie, mamy te diamentowe rękawiczki, które nawet nie wiem na co się przydadzą, no ale zobaczymy. Więc na następny odcinek farma i potem będzie bardzo dużo się działo, bo wtedy będziemy przeglądać lepiej tą niektóre modyfikacje oraz ogólnie paczkę modów, które dodano, czyli różne struktury i tak dalej. Więc do zobaczenia wszystkim w kolejnym odcinku z Beyond Vanilla.